No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Tak jak widzicie, sad właśnie wokół mnie, właśnie podążam do sadu na wykopki. To nie jest ten sad co ostatnio, jest to sad, w którym bywałem tutaj na wiosnę ostatnim razem, praktycznie rzecz biorąc. No może trochę w lato z Rutusem. W każdym razie no dawno tutaj nie byłem i coś mnie dzisiaj jednak tutaj pchnęło w to miejsce, żeby tu wrócić, a jeśli pamiętacie, to tutaj naprawdę cuda na kiju się wyprawiały. Niesamowite fanty wychodziły, dlatego dzisiaj dość optymistycznie zmierzam na wykopki. No i co, trzymajcie kciuki, zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy sygnał nic ciekawego, olbrzymia jakaś taka blacha, ale to ani to łuska, ani nic. W każdym razie drugi sad tego właściciela, ten sam, i w połowie sadu jest tak wykarczowane całkowicie. Zastanawiam się dlaczego. Nie mam pojęcia, dawno się z właścicielem nie widziałem, bo bym go zapytał. No ale nie wiem w sumie, bo tam na końcu sadu jest spokojnie miejsce, żeby ciągnikiem na przykład nakręcać, więc w sumie to zastanawiające to jest, no ale to mniejsza z tym. Lecimy po jakieś fanciki. Drugi dołeczek na samym wierzchu. W dalszym ciągu nic ciekawego, no ale wiecie, ja się tutaj nie za bardzo dzisiaj nastawiam na fanty, no ale mam nadzieję, że i tak zostaniecie do końca. Może chociaż jeden lub dwa się znajdzie. Chciałbym dzisiaj znaleźć coś innego, coś co rzadko znajduję, bo tutaj naprawdę przeróżności wychodziły. Czy tak będzie? No to się okaże, prawda? W dalszej części odcinka pakujemy i lecimy. Oczywiście, jak się możecie domyśleć, to teraz właśnie robię cały czas ten wykoszony tutaj paseczek, zwłaszcza że jest ujeżdżony i tak dalej, nic nie przeszkadza. No i efekt przyszedł. Jakieś 20, może pół godziny chodzenia. Ojejku, już widzę, że to tylko PRL 49. Dobrze mówię? Ta. 5 groszy. No niestety, 5 groszy, 49. Lecimy po następne monetki lub inne przedmioty. No i sypnęło PRL-kiem, moi drodzy, bo właśnie druga monetka, 10 groszy tym razem. 10 groszy PRL, ale tutaj rocznik zajechany. No w każdym razie jedna obok drugiej, więc można sądzić, że zgubione w tym samym czasie. 10 groszy, lecimy.
No i jak widzicie, kolejny dołek, już się troszeczkę ściemniło, słońce zaszło. Dawno się nie włączyłem tak naprawdę, bo nic ciekawego nie znalazłem i szczerze wam powiem, że myślę, że chyba dzisiaj nie znajdę, ale oczywiście nadzieja umiera ostatnia, więc jeszcze troszeczkę jest przede mną. No a w tym momencie mieliśmy ładny sygnał, no ale niestety, niestety tylko kawałeczek aluminiowej łyżeczki. No i takie drobiazgi aluminiowe, niealuminiowe, przeróżności tego typu też dzisiaj naprawdę nakopałem już, nie wiem, może siódmy czy ósmy taki dołek z taką drobinką. No niestety, niestety. Chwilka przerwy, moi drodzy. Co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, dużo osób ogląda filmiki, widzę po statystykach, a nie subskrybuje kanału, także będzie mi bardzo miło, jeśli to właśnie zrobicie. Dodatkowo też warto kliknąć w opis mojego filmu, tam się wam rozwinie wszystko, blog, Instagram, wszystko, gdzie byście chcieli zajrzeć na jakieś moje social media, to będzie mi miło. Na pewno na blogu też możecie przeczytać sporo ciekawych informacji. Zapraszam Was też na sklep agoranum.pl, czyli sklep z produktami do czyszczenia, oraz pamiętajcie o fajnych, fajnych gratisach do zamówień w sklepie Zwiadowca Historii. Także to tyle, krótka informacja. Chwila oddechu, 2,5 godziny chodzenia, bardzo licha, no ale jeszcze chwilę pochodzę, zobaczymy co wyjdzie, także do następnego dołka. I kolejny skrawek. Powiem wam, że naprawdę przerąbane jest w sadzie to, że jeśli ktoś kiedyś wyrzucił gdzieś puszkę w jednym rządku i zanim ten sad jeszcze powstał i ta puszka się rozeszła po całym, no to naprawdę to wszystko, takie drobineczki potrafią leżeć na, nie wiem, długości 20 czy nawet 30 metrów w ilości kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu. No ale niestety to wszystko to są w miarę ładne sygnały, bo tak samo na przykład biłyby, nie wiem, medaliki aluminiowe drobne, czy też jakieś właśnie drobniutkie monetki i tym podobne przedmioty, więc to wszystko trzeba kopać i naprawdę niekiedy to już ma się dość, no ale jeśli chce się coś ciekawego znaleźć, no to trzeba to wszystko ryć.
Oczywiście to nie jest tak, że ja narzekam i zaraz się tutaj załamuję, że dzisiaj takie wykopki były. Oczywiście, że nie. Zresztą jeśli oglądaliście już nieraz odcinki, na przykład jakie wykopki są naprawdę, no to wiecie, że mnie to za bardzo gdzieś tam nie smuci czy coś. Kiedyś może bardziej, teraz już zdecydowanie jestem bardziej cierpliwy. No, bo tutaj nie mogę złapać. O, macie 50 groszy, trzecia monetka dzisiaj i trzeci PRL. I co zastanawiające, no co właściwie dziwne i taki zbieg okoliczności trochę niefortunny, to to, że w tym sadzie zawsze było bardzo mało PRL-i. Praktycznie ich tutaj, nie wiem, może kilka znalazłem, na kilkanaście wypadów, może nawet 20 ponad. No a dzisiaj od razu siepnąłem 3. No cóż, no tak to bywa. No ale dobry i ten PRL-ek, kolejna monetka, także dzisiaj ten PRL-ek mnie zadowala, zwłaszcza że na koniec no wychodziłem tę jeszcze jedną krągłość, bo zaraz będziemy kończyć. A teraz jeszcze takie coś ich wychodzi. Myślałem, że to jest ołowiane, ale niestety ołów to to nie jest. Raczej aluminium, nawet na pewno. O, takie coś, no ale to nic ciekawego na pewno. A teraz naprawdę dziwne. Potężny sygnał. Minimalnie gdzieś tam przebijało to na żelazo, a tu taki kawał żelastwa. I to nie jest żaden przedmiot, to wygląda jak po prostu taki, no jakby stopek, tak? No więc źle się pewnie wyrażam, ale wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie no jest to bardzo zastanawiające, skąd takie coś. Duże, ciężkie. I wygląda na czyste, czyste żelastwo. Nie mam zielonego pojęcia, skąd takie coś mogło się wziąć i od czego to było. Nie wiem. Kolejna ciekawostka dzisiaj, zagwozdka. A spójrzcie na to, oczywiście przebijało mi to mocno na żelazo, aczkolwiek zobaczcie, jaki dziwny grzybek. Pełny, nie jest on pusty w środku. Tutaj takie podłużne coś. Ciekawe, od czego to mogło być. Jak macie jakiś pomysł, to chętnie przeczytam wasze komentarze pod filmem. Cóż to takiego mogło być w tej lampie, to się bardzo odbija, ale to czyste żelazo jest. Ciężkie oczywiście, bo jest pełne, tak jak już powiedziałem. Nie wiem, no dzisiaj się zastanawiam nad takimi <laughs> rzeczami, ale to normalne, kiedy nic ciekawego nie wychodzi więcej. No i jeszcze na samej powierzchni, moi drodzy, już chyba ostatni będzie rzeczywiście dołeczek, wychodzi guziczek. No, taki oto fancik, nic ciekawego oczywiście, trzy dziureczki i to naprawdę nie jest taki stary guzik. No dobra, może być.
No dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko, czyli wyszło niedużo, <laughs> wyszło mało rzeczy, ale oczywiście nie załamuję się, normalne wykopki, dzień jak co dzień bym powiedział, bywa lepsza seria, bywa gorsza seria, a i tak tych wykopków naprawdę tych słabszych powiedziałbym, że nie mam tak dużo, więc nie narzekam mimo wszystko. Dzisiaj taki luźniutki odcineczek, mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się oczywiście on podobał. No i ja mam też nadzieję, że następny będzie dużo ciekawszy, że będą ciekawe rzeczy. Na pewno będę gdzieś już w nowym miejscu, jak tylko nabiorę troszeczkę weny. Ostatnio tej weny było mniej, więc chodziłem gdzieś tam po sprawdzonych miejscówkach, nie chciało mi się za bardzo gdzieś dalej jeździć i szukać i kombinować, dlatego tak właśnie było. No dobra, nie będę tutaj już przedłużać. Pamiętajcie o łapach w górę pod tym filmem. Możecie napisać jakiś komentarz pod filmem właśnie dla zasięgu, subskrypcja, dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło, także z góry dziękuję i mam nadzieję, że do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!